Witamy całe grono pedagogiczne Zespołu Szkół nr 7. Chciałbyśmy złożyć najserdeczniejsze życzenia w Dniu Nauczyciela.
Życzymy każdemu z Was siły i chęci do przekazywania wiedzy.
Radości, uśmiechu, stuprocentowej zdawalności matur oraz testów zawodowych swoich uczniów.
Życzą absolwentki byłej czwartej D. Pozdrawiamy!
No to wszystkiego najlepszego w Dniu Nauczyciela od policji.
Serdecznie pozdrawiam wszystkich nauczycieli Zespołu Szkół nr 7. W dniu Waszego święta życzę Wam samych sukcesów, pogody ducha, uśmiechu, cierpliwości, siły, by przekazywać swą wiedzę uczniom i radości, radości z wykonywanej pracy. Wszystkiego co najlepsze.
Z okazji Dnia Nauczyciela pracownicy hotelu w Mikołowie składają najserdeczniejsze życzenia nauczycielom Zespołu Szkół nr 7 w Tychach.
Z okazji Dnia Edukacji Narodowej Miejska Biblioteka Publiczna w Mikołowie składa najserdeczniejsze życzenia całemu gronu pedagogicznemu Zespołu Szkół nr 7 w Tychach, dyrekcji i oczywiście uczniom. Życzę wielu sukcesów, zadowolenia z pracy zawodowej, uśmiechu na co dzień, wszystkiego co najlepsze. Serdeczne życzenia.
Witam. Z okazji Święta Nauczyciela chciałbym serdecznie życzyć wszystkiego dobrego, zdrowia, szczęścia, pomyślności, pociechy z uczniów. Ale w szczególności chciałbym pozdrowić klasę czwartą F, w której właśnie tej klasy są najlepsi kucharze. Życzę Wam, Mateusz, Przemek.
Dobra, to ja też się do tego dołączam. Także wszystkiego najlepszego.
Miał być nagrywane z Cypru, ale niestety jest nagrywane z Warszawy. Chciałbym na wstępie dodać, że pomysłodawczynią tego wideo życzeń jest Małgosia Szpaja z klasy czwartej W, a adresatkami i adresatami są nauczyciele szkoły numer 6 w Tychach. Do życzeń dołączam swoją melodię Autumn Leaves.
Z okazji Dnia Nauczyciela wszystkiego najlepszego dla wszystkich pedagogów Zespołu Szkół nr 7 w Tychach przesyłają górnicy z kopalni Wesoła.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z okazji Dnia Nauczyciela chcielibyśmy w imieniu wszystkich absolwentów z rocznika 2011 życzyć naszym najlepszym profesorom wszystkiego dobrego, przede wszystkim wytrwałości w edukacji tej przepięknej młodzieży, którą macie teraz zaszczyt uczyć.
Oraz chcielibyśmy podziękować bardzo panu Oziemczukowi, który nas wychował na dobrych ludzi.
Z okazji Dnia Nauczyciela Ministerstwo Alkoholu składa serdeczne życzenia i bardzo pozdrawiamy.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela dla Zespołu Szkół nr 7 życzy Pizzeria Dominium.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela życzy salon fryzjersko-kosmetyczny Magdalenka.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela dla Zespołu Szkół nr 7.
Yo te miro, se me corta la respiración.
Życzymy wszystkiego najlepszego dla wszystkich nauczycieli Zespołu Szkół nr 7 w Tychach. Klub 360, zapraszamy.
Wszystkiego najlepszego dla wszystkich nauczycieli Zespołu Szkół nr 7 życzą pracownicy restauracji Saigon.
Wszystkiego najlepszego dla nauczycieli Zespołu Szkół nr 7 z okazji Dnia Nauczyciela życzy Kassandra z Leonardem.
Ja jestem byłą wychowanką Zespołu Szkół nr 7 w Tychach z klasy trzeciej A. Pozdrawiam moich dyrektorów, byłych wychowawców. Wszystkiego najlepszego.
Ya no puedo más.
Witam serdecznie, z tej strony Klaudia Tarasek. W imieniu absolwentów Zespołu Szkół nr 7 chciałabym złożyć najserdeczniejsze życzenia dyrekcji szkoły oraz całemu gronu pedagogicznemu. Życzymy Wam wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela. Pozdrawiam serdecznie.
Życzenia z okazji Dnia Nauczyciela dla całego grona pedagogicznego z Zespołu Szkół nr 7 w Tychach.
Najlepszego z Dniem Nauczyciela. Życzę dla szkół 7 dla szkół numer 7 w Tychach.
Z okazji Dnia Nauczyciela najserdeczniejsze życzenia wszystkim nauczycielom Zespołu Szkół nr 7 w Tychach składa Paweł, student Politechniki Wrocławskiej na kierunku informatyka.
Dzień dobry, serdecznie pozdrawiam nauczycieli z Zespołu Szkół nr 7 w Tychach. Życzę dalszych sukcesów w pracy.
Sono un italiano.
Per la festa dei professori vorrei porre i miei auguri e molta calma per gli alunni di questa scuola. Paola.
Jiena Daniela mill-Westin, nawguralkom l-isbaħ xewqat, kull suċċess for a very successful career li jkollkom l-aqwa suċċess fil-karriera tagħkom.
Najlepsze życzenia nauczycielom Zespołu Szkół nr 7 w Tychach przesyłają studentki Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu.
Drodzy nauczyciele, chciałem Was pozdrowić z lotniska na Malcie i życzyć Wam dużo zdrowia, pomyślności, żebyście zarażali uczniów z taką energią do działania i do pracy w hotelarstwie, tak jak ja. Teraz są życzenia z Malty, ale za rok może będą z Dubaju. Wszystkiego dobrego i samych sukcesów w szkole i drogich projektów za granicę. Stany Zjednoczone, Dubaj, może Australia. Trzymajcie się, na razie.
Z okazji Dnia Edukacji Narodowej chciałabym złożyć w imieniu wszystkich klas czwartych najserdeczniejsze życzenia wszystkim naszym cudownym nauczycielom zdrowia, szczęścia, spokoju, miłości oraz cudownych chwil w życiu. Pozdrawiam.
Wszystko co najlepsze przynosisz mi ty, dajesz mi radość życia i ocieram łzy. I już na zawsze chcę być z tobą, bo jesteś moją lepszą połową. Wszystko co najlepsze przynosisz mi ty, dajesz mi radość życia i ocieram łzy. I już na zawsze chcę być z tobą, bo jesteś moją lepszą połową.
Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Nauczyciela życzy klasa
Czwarta.
Jesteśmy właśnie po wielkiej gali Fundacji Mam Marzenie, która co roku odbywa się w Poznaniu. Za chwilę będziemy rozjeżdżali się do swoich rodzin i chcieliśmy Państwu życzyć wszystkiego, wszystkiego dobrego, żebyście mieli trochę czasu dla siebie, dla bliskich, żebyście mogli się sobą nacieszyć, odpocząć trochę, żebyście pomyśleli o tym, jakie macie marzenia, żebyście sobie te marzenia nawzajem spełniali.
Filharmonii. Ja życzę Państwu, oczywiście popierając to, co Małgorzata powiedziała, chciałbym Państwu życzyć jeszcze dodatkowo zdrowia, bo ono jest najważniejsze, ale chciałem Państwa też i dlatego z tego miejsca do Państwa mówimy, abyście, kiedy już, powiem kolokwialnie, ogarniecie swoje sprawy, żebyście pomyśleli może, że wielkość człowieka mierzy się tym, jakim jest dla innych, że może i wy możecie pomóc w zrealizowaniu czegoś marzenia, w zrealizowaniu ogarnięcia się kogoś innego. Więc gorąco do tego Państwa namawiam, razem namawiamy właściwie.
Myślę, że czasami jest fajnie sobie przypomnieć, świat się nie kończy na czubku własnego nosa.
Pozdrawiamy serdecznie, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Możecie pomachać do kamery! Na Dzień Nauczyciela! O!
Dzięki.
Super, zarąbiście.
Szczęścia, miłości, radości oraz cudownych chwil w życiu. O Boże! Jeszcze raz, jeszcze raz.
I moje buty. Są fajniejsze.
Nie.
Wcale, że nie.
Nie.
Machajcie do kamery! Na Dzień Nauczyciela! Machać, machać!
Darek, i tak cię widać.
Nie
I tak będziesz.
Pozdrawiam i życzę zdrowia. Ma dobrze przekaz. Dziękuję.
Chwil w życiu.
Witamy całe Witamy całe grono pedagogiczne. Ej, ja bym to potem pościnała i puściła jakby.
Dla wszystkich naszych nauczycieli. Zapomniałam, co dalej. Chciałabym złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowia, szczęścia.
A może wy też do kamery? Halo, dziękuję. Halo, Lucyna, pozdrowienia dla nauczycieli. Lucyna Miękczyka.
Ale drugi poziom też by było to.
Koniec. Koniec!